Witam Was bardzo serdecznie, moi mili, z tej strony Martinez, a to jest gra The Long Dark. Ja niestety muszę zaczynać wszystko no od początku. Podczas nagrywania poprzedniego materiału nastąpiły problemy techniczne. Po prostu Bandicam przestał mi nagrywać, a ja zginęłem, a więc zaproponuję Wam rozgrywkę na kolejnej mapie, która jest dostępna w tej grze, a będzie to mapa Mystery Lake. A więc zaczynamy. Zobaczymy, jak tutaj sobie poradzimy. Na poprzedniej mapie przeżyłem trzy dni i dwadzieścia parę godzin. Mam nadzieję, że nie będziemy zaczynać w nocy, a więc nie jest tak źle. A więc idziemy tutaj na dół. Prawdopodobnie tędy dojdziemy do jeziora. O ile dobrze pamiętam, tutaj, o właśnie, jest schronienie. A więc idziemy, przeszukamy je. Zobaczymy, co tutaj ciekawego znajdziemy. A więc mamy latarnię, lek antyseptyczny.
This stuff will come in handy.
Widzę już rozpałkę, a nawet dwie. Oj, nie to.
Never know. Could end up being useful.
A więc mamy rozpałkę. Mamy drewno. Mamy kolejną gazetę do rozpalania ognia.
Hmm. This'll come in handy.
Linka do przygotowania linki z haczykiem do łowienia ryb. Akurat mamy tutaj pod ręką warsztat, więc ja już sobie to przygotuję.
A więc zaczynamy crafting. No okej, gotowe.
Best be prepared for anything.
A więc zapałki i leki przeciwbólowe. Tutaj puszka jakiegoś napoju. Zobaczmy, co mamy tutaj. A więc prawie trzy litry kerosenu, czyli paliwa do latarni, bandaże, pudełko herbatki, zapałki.
I'll take it.
No, kurde. Okej, pusto. A więc tutaj dół jest cały przeszukany. O, i kolega, któremu się nie udało. Zobaczmy, co u niego znajdziemy.
I think I can use this.
Książka, jedzenie.
Hmm. <laughs> Okay.
Zobaczmy, co myśmy tutaj znaleźli. A więc idziemy dalej. Ja się tylko pozbędę tej latarni z ręki i pójdziemy dalej zobaczyć nad jezioro. No i jak zwykle w tej grze pogoda płata nam figla. A więc, a więc wracamy. Ja się po prostu prześpię z dwie godzinki. Może pogoda no odpuści.
A więc śpimy dwie godziny. Zobaczmy. Nie wygląda to za ciekawie. Zobaczmy, jak wygląda pogoda. Czy się da w ogóle cokolwiek zwiedzać. A więc rozpogodziło się. A więc idziemy zwiedzać okolice jeziora Mystery. Tak chyba się to wymawia. Mam nadzieję, że nie natknę się na cholerne wilki. Mam nadzieję, że gdzieś też po drodze znajdę tutaj nóż albo siekierę, żeby wam pokazać, jak się tutaj łowi ryby. Widzę tam wilka, ale na razie nie jest on daleko.
Probably useful.
Czapeczka. Zaraz zobaczymy, czy lepsza od tej, którą mam ubraną. Kolejny pocisk. Jeszcze, żebym miał pis- pistolet lub karabin lub strzelbę. A tutaj nic. Zobaczmy. Niestety nie mam czym rozwalić zamarzniętego przerębla. Ja się będę starał przebić tą stronę tych trzech domków przede mną. Tutaj widzę jakiś zamarznięty śmiałek.
Never know. Could end up being useful.
A więc mamy drewno do rozpalenia w kominku lub w piecyku. Znaleźliśmy łom, który też się może przydać.
Kolejny haczyk.
Hmm, this'll come in handy.
Kolejna linka. A więc biegniemy do tych domków przed nami. Ja trochę odbiję tutaj na prawo, bo po lewej stronie, jak widzicie, biegają wilki. Ja nie chciałbym mieć z nimi do czynienia w tej chwili. Zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, to chyba są te mniejsze domki, w których nie ma piecyka. No, więc tak jak myślałem, będzie trzeba coś wymyślić. A więc to wszystko, co znaleźliśmy w pierwszym domku, i idziemy dalej. Ja prawdopodobnie wrócę do tego biura, w którym zaczynałem dzisiejszą rozgrywkę. A więc co my tutaj znajdziemy? Zobaczmy, tutaj nic, tutaj również nic. Gazeta na podpałkę.
Best be prepared for anything.
A więc zobaczmy. Czapeczka z wełny jest gorsza od tej, którą mamy. Zobaczmy, jak nasz... A więc coś sobie zjemy i wypijemy tą puszkę. Ja zjem ten batonik energetyczny i wypiję tą puszkę tego napoju. Nic więcej tutaj ciekawego nie ma.
A więc zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Kolejna gazeta.
I'll take it.
Trochę jedzenia i picia. A więc niewiele. Jeszcze przeszukajmy to pudełko, którą mamy godzinę. Ja nie wiem, czy będę wracał w tym odcinku do tego domu z piecem. Ja sobie pójdę tutaj wzdłuż jeziora, bo o ile dobrze pamiętam, tutaj jest, o właśnie, kolejny taki domek. A tutaj są dwa kolejne zielone domki na jeziorze. A więc przeszukajmy ten domek. A więc kolejny napój. Drewno do kominka. Zupa pomidorowa. No i to chyba by było wszystko. A więc jednak chyba powoli zaczniemy wracać. Sprawdźmy jeszcze w tych ruinach, czy czegoś nie znajdziemy. Ja sobie pobiegnę tędy, z dala no, od wilków. A więc zobaczymy jeszcze ten domek. Zobaczymy, co znajdziemy tutaj.
A więc nic ciekawego. A więc idziemy dalej. Ja przeszukam ten domek i będę, będę biegł w stronę tego bezpiecznego schronienia. Zobaczmy, co my tu mamy. Na półeczkach nic. Flara. Batonik. No okej, to wracamy. Wracamy do tego domku z flagą kanadyjską, żeby tam spędzić noc. Ja się postaram ominąć te wilki, albo po prostu koło nich przebiec. Jak widać, nie zaatakowały. Bardzo fajnie. Tutaj jakaś rzeka. Tutaj już raczej okolice jeziora mamy przeszukane. Z tego co pamiętam, było tutaj jeszcze kilka lokacji do przeszukania. A więc udamy się na zwiedzanie. A więc wilki się na nas nie rzuciły. A więc dotarliśmy szczęśliwie do bezpiecznej przystani, do bezpiecznego miejsca, gdzie możemy odpocząć.
A więc zobaczmy. Na pewno rozpalimy w piecu, bo nasza bohaterka jest zmarznięta. I coś sobie ugotujemy. Cedar Firewood. Najwyżej dorzucimy jeszcze coś do piecyka. A tą latarnię sobie tu odstawię. Zobaczmy. No, niestety muszę rozwalić puszkę, bo nie mam otwieracza ani noża. Jak widzicie, trzydzieści siedem procent zawartości utraciłem. Ja jeszcze zupę pomidorową sobie zagotuję i wytopię trochę wody z lodu. Tak, dwa litry. <coughs> Dorzućmy jeszcze coś do ognia, żeby mieć na czym zagotować wodę. Ok, ja teraz sobie coś zjem przed snem. No chyba pójdziemy spać. Co ja tutaj podgrzewałem? A więc zobaczmy tylko tą jedną. Aha, zupę. Nie podgrzało mi zupy. A więc spróbujemy jeszcze raz ją podgrzać. Oczywiście nie podgrzałem jej, bo zająłem się roztapianiem śniegu na wodę.
A więc teraz sobie zjem no, te podgrzane owoce. A więc idziemy spać. Mógłbym tutaj rozpalić ten piecyk u góry, ale to nie ma sensu. Jest to tylko niepotrzebna strata drewna. A więc ja idę spać. osiemnasta. Myślę, to, że pójdziemy spać tak na dwanaście godzin, co się wiąże z utratą dziewięciuset kalorii. No ale na to nic nie poradzimy. A więc napijmy się wody i zjedzmy coś. Zjedzmy tą zupę. Moi drodzy, ja na tym zakończę odcinek i zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na kolejny.